Siemanko, z tej strony Skowronek piętnaście. Dzisiaj otworzymy sobie piętnaście pików, jeden z trzech złotych y, piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus, oczywiście rzadkich, piętnaście, a w drugiej części będzie paczka dwa razy osiem sześć. Ta to dzisiaj weszła do S B C. No to zacznijmy otwierać piki, zacznijmy od drugiego. Widziałem, że bardzo dobrze z nich sypie. Zaczynamy w super, bo zaczynamy Kruzę, jest to inform, bardzo się przyda właśnie do tych rozbudów. Pik numer dwa i drugi inform. Zaczynam, może trafimy z tych piętnastu pików, w każdym będzie zawodnik z drużyny tygodnia. <laughs> Oczywiście żartuję. I czy trafimy jakiś walkout? No a czy tamte piki się podliczają pod walkouty? Ale jak na razie, no to wygląda, jakbyśmy nie otwierali pików złotych, złotych piłkarzy, tylko informów. I co? I teraz bardzo słaby pik. Był tam Zapata, ale wolę wziąć Viniciusa. No i czekałem na jakiś walkout, no bo te piki pewno są tego warte, ale no moje piki są jakieś tragiczne, ej. Co się dzieje? Ale trzymajmy kciuki, że będzie wreszcie coś na przełamanie. No Alan, no to jest, jest tragedia, no. Od tych pików się oczekuje więcej. To, co widziałem, to z tych pików naprawdę sypało niesamowicie. Otwórzmy z jakiegoś w tłumie. No i mamy kolejnego informa, no. I to zawsze leci inform osiem cztery. Może wreszcie, może wreszcie. No nie, no te piki są po prostu tragiczne, no. Znaczy, no, może nie, może nie są tragiczne. Trafiłem cztery informy z tych pików, no. Ale, no patrzcie, no to trafimy osiem dwójkę, a to jest pik... No, nie trafiliśmy ani jednego walkoutu pod względem oceny. No są informy, które oczywiście są walkoutami w paczkach, ale no ta cena jest osiem cztery, no. Wreszcie, Alisson, super. Wreszcie udało się nam coś trafić. Bardzo do, do, dobry walkout. No i to nas daje nam jakąś Rabiota, bo Nevesa wybrałem. To nam daje jakąś jeszcze płomyk wiary, że tutaj coś jeszcze będzie. No są te informy, jest Alisson, ale my chcemy jeszcze więcej. I to jest podsumowanie dzisiejszych pików. trzy osiemdziesiątki. Co dalej? Fabiański, którego mam, no niesamowite, jak te piki nie, nie oddają według mnie. Areola. No i no... Ostatni, no tragiczne są. A znaczy, jeżeli potrzebujecie informów, to możecie je porobić. Ale no, podsumowaniem jest to, że trafiamy po raz drugi raz Ismailiego, nie?
Podsumowując, yy, jeden walkout, jakim jest Alisson. A może są jeszcze wymienne. Jeden walkout, jaki jest Alisson. I cztery informy osiemdziesiąt cztery. Tego w ogóle nie mogę podmienić. I tak to się się prezentuje. Na pewno nie jestem zadowolony, ale też nie jestem, no jestem trochę zły, no bo, ale jednak te informy wynagradzają razem z Alissonem, przydadzą się bardzo, więc do zobaczenia w drugiej części odcinka. Zrobiona paczka dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt sześć plus, więc otwieramy. Czy zobaczymy w niej to co? Karta Team of the Season jakby się zaświeciło na niebiesko. I mamy to, mamy niebiesko, mamy Hiszpanię, mamy Gerarda Moreno, okej, fajna ocena. Kto był na streamie, to wie, że mam go w wersji czerwonej, a teraz chodzi w wersji niebieskiej, ale w środku również może być jakiś drugi tots, żeby nie było osiem szóstki. Jest Kevin Trapp w wersji Inform, super paczka. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że paczka tak oddała. Mm, bardzo fajnie. A jeżeli byśmy informa, to zrobimy jeszcze jedną, więc widzimy się przy kolejnej. Skończone drugie S B C o paczkę dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt sześć plus. Z pierwszej był Gerard Moreno i Trapp Inform, a co będzie z tej? Oczywiście liczymy na Totsa. Chwilę musi się, po, się załadować. I czy będzie nie niebiesko? Ostatnio było, a w drugim... Nie. O, jest mały walkout. Może osiem siedem chociaż. Oj, oj, oj. Mogłem tej paczki nie robić, mogliśmy się wstrzymać na tej pierwszej. Ale i tak, za S B C osiem trzy trafiamy, no tu trzeba osiem trzy jednego informa, informie, jak widzieliście przed chwilą, trafiłem dużo. Teraz na szczęście nie ma duplikatów, więc nie jestem aż tak bardzo zły. Zabieramy do klubu i dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do kolejnego razu. Siema.